Cześć wszystkim, tutaj szymekg606. No i dzisiaj byłem po drodze w kiosku, znaczy w kiosku, no można nazwać kioskiem, i kupiłem sobie tak symbolicznie 3 saszetki z Brazylii, w sensie wersja normalna, bo Prizma myślę, że kupię sobie jeszcze później jakieś tam jedną, dwie saszetki. No i przy okazji chciałbym Wam pokazać, to jest akurat dodatek na mundial z Teletygodnia. Też sobie wziąłem. No, całkiem fajny, mam też jeszcze inny z jakiegoś, nie wiem, to i owo. Wszystkie drużyny są przedstawione, terminarz. Ja jestem oczywiście za obrońcami tytułu. No i niedługo mundial się rozpoczyna. Nie wiem, co do filmów, to nie wiem, czy wtedy, no prawdopodobnie będzie ich jednak mniej, bo trochę meczy planuję obejrzeć. Mam nadzieję, że Hiszpanii powiedzie się jak najlepiej, że Casillas będzie w dobrej formie. Może postawię to tutaj. Nie wiem, czy da radę. A, nie da rady. Dobra, to zostawię to tutaj. Pod koniec filmu pokażę Wam też niebieską kartę z Prizma, którą dostałem od Geniusza 22 za pewnego questa. Nie będę tam o nim mówił, pokażę Wam po prostu tą kartę. Jest na serio fajna, takich jest na świecie 199. No ale to za chwilę. Otwórzmy sobie najpierw te trzy saszetki. Messi, Messi, Neymar. No to Messi. Strasznie dawno nie otwierałem saszetek tak pojedynczych. Chyba na filmie w ogóle żadnych. O, dobra. Powinno być mniej więcej to widać. Dobra. Aj. No dobra, niech będzie. Mirallas, Bola, nie wiem jak to jest pakowane. Seferowicz, Kabaj. A, na koniec jednak. Brian Lewis na fansie z Kostaryki. Chyba go mam niestety. Brakuje mi w ogóle do końca kolekcji dokładnie 40 kart. W tym dubla z Brazylii i Holandii, bo mam 3. No, niestety nie wiem. Znaczy, powinno mi się udać to zebrać, bo trochę tego jeszcze będę kupował, no ale nie jestem tego pewien. Z Champions na przykład brakowało mi w końcu 10 kart. No i tam jakieś bazóweczki. Brakuje mi tylko Dempseya z USA z bazówek. Veloso, no i niestety tylko Utility. Myślałem, że jakiś game co najmniej będzie. Utility Katsuranis. No i ostatnia saszetka, czyli no słabo. Nawet niepotrzebnie chyba to kupowałem. No niestety chyba mnie nic nie zachwyci.
Mamy Joe Harta, Gutierreza, Marchisio, Pereira. Wow, mamy godło. Jest, mamy godło Argentyny. Dobra, no, nowa karta. No to na serio fajnie. No i do tego mamy Lulicia na utility. No, spodziewałem się wreszcie czegoś. Jest godło Argentyny. Fajnie. Do niego wam kodu podać nie mogę, no ale czekajcie. O, do czego wam kod mogę podać? Ha. A nie jestem pewien, szczerze mówiąc, czy mam żadną z tych kart. To może w następnym filmie po prostu podam wam trochę kodów, bo teraz podam, a okaże się, że czegoś nie mam. Wolę tego nie robić. Co trafiliśmy? No widzicie tą Argentynę, dwóch utility i fansa. No i troszkę bazówek. Akurat to mi nie jest przydatne w ogóle, mam już dwa pełne pudełka. No i na koniec pokażę wam niebieską kartę Prizm. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest jej wyciąganie, no ale mogę ją wyciągnąć. Uwaga. Dadam. Luke Wilkshire z Australii. Karta Blue Prizm Parallel, albo jak to tam było. 66 ze 199 takich kart na świecie. Naprawdę fajna, bardzo mi się podoba. No to dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Nie wiem, ile ich będzie, ale jakąś saszetkę Prizma jeszcze na pewno otworzę. Do zobaczenia, mówił Szymek G606. Cześć.